Siema, ja jestem VmaXX, witam was w pierwszym odcinku z C S A i ogólnie dogramy sobie dzisiaj z tutaj takim jednym. Gdzie ty jesteś, cfelu? Znaczy, to nie, ja nic nie wiem. Go tu nie ma. Ale dzisiaj sobie gram w C S G O Counter Strike Global Offensive, jeżeli ktoś nie wie. Um, I tu zapraszam was do oglądania. Zostawcie oczywiście suba, łapkę w górę dla zasięgów. Chcecie więcej odcinków z um, C S G O. My już za chwilę widzimy w gierce. Dobra, jestem. Odcinek już jakby jest nagrywanie, więc...
Odwaliłem chyba.
Czemu tu jest ta jebana rozgrzewka? Ciebie tutaj nie ma.
Chuj wie.
Czemu, po co komu w rozgrzewce pieniądze, jak jest szesnaście koła, a nawet się nie da kupować? Dobra, no jeszcze dwie minuty. Ja sobie postrzelam.
Ja tu mam tego w mieście, a nie jest domem, ale udostępnię jakby coś. Kurwa.
Ty, ty weź sobie coś z tym mikrofonem ogarnij.
To.
Kurwa, nie wiem, ten mikrofon jest jakiś allegro.
O, no i, no i teraz jest git, nie? Tak lepiej jest, słuchajcie, lepiej.
Wystarczyło kopnąć w komputer i działa, nie? Kurwa.
A co ma komputer do mikrofonu?
Metody, metody taty, metody ojca, metody ojca.
Ha. A co, mam pytanie, co ma mikrofon do komputera? Znaczy komputer do mikrofonu.
Co?
Co ma komputer do mikrofonu?
O chuj ci chodzi, kurwa?
No, że musiałeś kopnąć w komputer, żeby lepiej zadziałał mikrofon.
No kurwa, co to jest kurwa zjebane? Mnie się pytać, tylko tego typu.
No nie wiem, co ma, co ma komputer do mikrofonu?
Może dlatego, że wejście typu tego typu, nie?
Typu C. U S B typu C. Kluczek.
jedenaście sekund!
siedem. Nowy rok. pięć. cztery. Niezła rok przecież.
I kolejne pięć minut rozgrzeweczki, kurwa.
<laughs> Bez kitu. Uff, jesteś gotowy? Aby to gramy jeden w... No to przegrałem. Ale ja nie chcę być antyterrorystą.
Czemu?
No bo ty kurwa jesteś, nie wiem.
Czemu, czemu przegrałeś? Czemu od razu tak?
No bo ty masz pięćset godzin tu.
A ty na drugim koncie ile masz, kurwa? Trzy ko- dziewięć koła? No to nieźle.
Znaczy moje, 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 dru moje drugie konto jakby jest... Nie, ty nie pójdziesz na A, a że co? Bo jest blisko mnie.
Nie, ja na nie idę. Jeśli tak mam być cztery, to idę na B. Tak szczerze.
Też ci kurwa uwierzę. Znaczy no ja też na B, nie?
No.
Ja też idę na B.
A kurwo! Wyczaił.
Co, co? A co?
Jo! Rzuciłem niepotrzebnie. O ty kurwo.
A ty powiedziałeś, że na B. Nie! Kurwa, jakie B? Dobrze!
Dobra, ja się muszę rozgrzać. Jak już wyjdę, to muszę się od nowa rozgrzewać, bo ja to mam.
Tak jest. Hu, hu, hu. Mam smoka. Dobra.
Teraz będzie le lepiej troszkę. Jakie masz bronie?
Teraz jest...
Pistolety?
A co, co, co się to obchodzi?
Ja to gdzie teraz pójdę?
Teraz pójdziesz na B.
Nie.
Ja, ja znam wszystkich, którzy są terrorystami, którzy wszyscy na zmianę idą, czyli idą najpierw na A, później na B. I tak dalej jest.
Kurwa, czekaj, bo ja się muszę rozgrzać, kurwa.
<laughs> No i widzisz.
To są takie rundy, wiesz.
Ta, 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 takie rundy wiesz, no. Takie rundy wiesz.
No zobaczysz, jak się kurwa rozgrzeje. Będzie koniec zabawy. Poza tym ty miałeś karabin.
Ty się rozgrzejesz. Ty się w Fortnite, no w sumie nie. Ty się w Fortnite, w G T A się możesz jedynie rozgrzać. Ja idę sobie na A.
Spoko.
No.
Chuju mam to gdzie idzie.
Znaczy, no, nie wiem, mogę kłamać, mogę nie kłamać.
Oj, to komuś
Gdzie ty? Kury. Gdzie ty jesteś?
Kurwa jebana.
No co ty? E, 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 e. No już byś chciał wyzywać.
To.
Ty, kury. Z czego ty nawala? Za W P, tak?
Nie, z Glocka.
To jest ta z Glocka.
Patrzcie, kurwa.
A wiesz, co ci powiem teraz?
A wiesz co ja ci powiem w tym momencie, ci powiedziałem już.
Dobra. No nie, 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 niezły Glock, niezły Glock.
Chyba.
Aha, super.
No, patrz, pod koniec z Glocka, jakby pod koniec z karabinu cię dojechałem. Kumasz.
Mm.
No, człowieku. No serio, ja ci serio teraz mówię, że z Glocka to wtedy w moim momencie strzelałem z Glocka albo z Digla.
To?
Wiesz. I, i ja strzelałem, tobie strzelałem ten, jak cię widziałem z Glocka. Na daleko.
Fajnie, fajnie.
A tak to to ten. A, teraz pompy, nie?
To nie jest pompa chyba. Kury. No nie no, jak zakacza, ty mnie z ten. No i co, no i po co, to, no i po co? Jak już wygrałeś. Teraz to...
Nie chciałem cię kurwa flexować.
Teraz to ja kupuję to i chłopie, nie wygrasz.
No, to ja mam twoje zdanie.
No. No żebyś wiedział.
Ja się macham diglem.
Mam artykle? Ale kto pytał?
Czekam na ciebie. Na B czekam na ciebie.
Będzie, że na A.
Co? A ja przecież na B idę.
Co?
A przecież ja idę na...
Zakład, że na A idziesz? Wiedziałem, kurwa. Wiedziałem, wiedziałem, mówiłem, że pójdziesz na tego.
Do... Dzie dzięki za akacza.
Nie, no na luzie, wiesz. Mi to tam różnicy nie robi.
Tak?
A kaczką, a kacztampą. Nowego sobie mogę kupić w każdej chwili.
No wiesz, ile chłopie akacz kosztuje?
To?
Wiesz, ile akacz kosztuje?
Dwa sześćset czy tam milion sześćset? Znaczy tysiąc sześćset czterdzieści sześć.
A nawet nie wiem, gdzie jest akacz, ja nawet nie... A ja nawet nie mogę kupić akacza, o dzięki. To ja dosłownie fajnie, że mam akacz, bo nawet go nie mogę kupić jako antyterrorysta. Chyba. Co? Aha, teraz to ty... Kur... Znaczy ja jestem na, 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 na tym, na B, nie? Ja sobie tam już... Tylko nie wiem, gdzie ty jesteś, bo ty się tam gdzieś schowałeś. Ty kurwa klocku, kurwa. Gdzie ty... Kur... Dobra, na razie jest remis.
Gdzie opór, gdzie opór, borowiku, gdzie opór, gdzie opór? Chyba ktoś stracił kałaszka.
A co to ma to miał jakiś problem? Ja sobie, ja sobie mogę nowego kupić.
A ciekawe jak, jak nie możesz, jako antyterrorysta.
Co ty gadasz do mnie? Ktoś tak powiedział.
Co? Dobra, z czystego serca idę na B. Jakby jakbym miałbym ci teraz powiedzieć.
A czyli wiem, że idziesz na A.
Co?
Wiem, że idziesz na A.
Nie.
Hmm.
Przysięgam ci.
Tak? Na mamę. Czyli jesteś na A.